Most of us spend so much time skirting around the subject of death that it's only when you take a good look around you realise it's bloody everywhere.
Niezwykłe. Większość ludzi omija temat śmierci wielkim łukiem, ale jeśli się dobrze przyjrzeć, to jest ona wszędzie.
You're born to die, you're not born to live.
Rodzimy się, by umrzeć, a nie żyć.
I could let it go if I had to.
Nie walczyłabym z nią.
I want to go out with a bang.
Chcę odejść na wesoło.
I want people to laugh.
Oh, I'm not going to die.
Ja nie umrę, jestem nieśmiertelna.
I'm immortal.
I've lived in the US for almost 30 years, and in the States, death is more than an inevitability.
Mieszkam w Stanach ponad 30 lat i tutaj śmierć jest nie tylko nieuchronna.
It's a huge $21 billion a year industry, and that's what I want to explore.
Ta branża przynosi 21 miliardów dolarów rocznie, dlatego właśnie chcę zbadać, jak żałoba łączy się z pieniędzmi i kto zarabia na śmierci.
How grief and money mix, and what kind of people make a living from dying. So I've come to Austin, Texas, to the National Funeral Directors Association Convention.
W Austin odbywa się zjazd dyrektorów zakładów pogrzebowych.
Sounds good, doesn't it?
Brzmi dobrze, prawda?
How are you doing?
Słyszałem o pańskim zdrowiu.
No, I've not been well. I'm just looking at the stuff just in case.
Bywało lepiej, na wszelki wypadek chcę się rozejrzeć.
You can't be too careful.
Planuje pan przyszłość?
With almost 7,000 attendees and over 300 exhibitors from all across the globe, this place is a veritable festival of undertakers.
Prawie 7 tysięcy uczestników i ponad 300 wystawców z całego świata sprawia, że to istny festiwal przedsiębiorców pogrzebowych.
Oh, now we're talking Beverly Hillbillies.
To rozumiem, jak z Beverly Hillbillies.
There are many people just want to be buried
Now
Wielu chce być
in a pine box. Now, how many times have you
that
pogrzebanym w sosnowej
heard that?
really appeals to me.
skrzyni.
Well, a lot of people it appeals to.
Podoba mi się, nie tylko panu.
It has a Clint
Yeah.
W stylu Clinta Eastwooda.
Eastwood feel to it.
Well, there you have it.
Could you tell me how much it would be?
Ile kosztuje?
445.
445.
445.
Yeah.
That's not bad.
Dobra cena.
Not bad at all.
Razem z wiekiem.
So you can buy it while you're still
And I'll even throw the lid in on it.
Można kupić ją za życia i do śmierci używać jako mebel.
alive and use it as furniture until you die.
You want with it. You can make it your bed and sleep in it
Jako łóżko.
Yeah.
every night. Just so you can have it all just carved out, just to fit perfect.
Układa się do ciała, więc jest bardzo wygodna.
First things first, funerals ain't cheap.
Po pierwsze, pogrzeb nie jest tani.
The average American funeral costs $10,000, almost twice as much as in Britain, and a lot of that's in the box you're buried in.
Przeciętny koszt amerykańskiego pogrzebu to 10 tysięcy dolarów. Dwa razy tyle co w Wielkiej Brytanii, a najdroższa jest trumna.
Run your hand across it. It feels like something you've probably never felt in a coffin.
Proszę dotknąć. Niezwykłe doznanie.
Ooh.
And it's super light.
Jest bardzo lekka.
So
Można podnieść ją jednym palcem.
you pick it up with one finger.
So in case you get no friends to carry your coffin.
Gdybym nie miał przyjaciół do niesienia trumny. Odkurza dywany i podłogi.
I'm sure it does.
Nie wątpię, ale co ma wspólnego z pogrzebem?
What are you doing with a funeral tour?
W domach pogrzebowych są wykładziny. Trzeba je czyścić.
I'm sure we've all wondered at some point, how many ways can I make money out of death?
Pewnie wszyscy zastanawiacie się nad jednym, ile można zarobić na umarłych.
Well, if you put your mind to it, like the good folks at the Funeral Directors Association, you would be amazed.
Cóż, jeśli byście bardzo się postarali, tak jak uczestnicy tego zjazdu, bylibyście mocno zdumieni.
After the bare essentials like embalming fluid, party packs, and special shampoos for dry, lifeless hair, you've got the domestic soft furnishings.
Od rzeczy absolutnie koniecznych, jak płyny balsamujące i szampony do suchych, martwych włosów, po artykuły dekoracyjne.
These are blankets that we have at a funeral, and then they can take them home after to help comfort them through the dark hours.
To koce, które po pogrzebie można zabrać do domu jako pociechę w trudnych chwilach.
We have one widow that actually takes a nap every day at the same time.
Pewna wdowa codziennie o tej samej porze ucina sobie drzemkę, a on leży obok niej.
So she takes it and lies it in the bed with her. And one lady said, you know, my husband and I used to have a drink every day at 5 o'clock.
Inna pani powiedziała, że codziennie o 5:00 piła z mężem koktajl, a dzięki temu nadal mogą to razem robić.
We'd have a cocktail. So she sets her throw over his little chair and has a drink, and they still have their cocktail together every evening.
And she drinks his as well.
Pije też za niego? Tak.
And the hard sell doesn't end there.
Ale to nie wszystko.
You've got zombie-proof steel coffins, hot rod hearses, and for the adventurous, rockets to the moon for your ashes.
Są stalowe trumny zombi odporne, karawany hot rod, a dla żądnych przygód rakiety na księżyc do transportu prochów.
But the thing that everyone's getting excited about is this eco-death suit, threaded with mushroom spores.
Ale najbardziej ekscytującą rzeczą jest ten oto ekologiczny garnitur pośmiertny uszyty z zarodników grzybów.
The fungi feed on your decomposing body, sending you back to Mother Earth as human compost.
Grzyby żywią się rozkładającym się ciałem i zwracają je Matce Ziemi jako nawóz.
I don't actually know how I feel about a mushroom eating me.
Mam mieszane uczucia. Grzyby miałyby mnie zjeść?
I've nothing against it, but it's never crossed my mind before.
Nie jestem przeciw, ale nie przyszło mi to do głowy.
And you know, there's a theory that mushrooms come from space, that they're no earthly creatures.
Istnieje teoria, że grzyby pochodzą z kosmosu, nie z Ziemi.
So I would say, distance yourself from this.
Do mnie to nie przemawia.
With the exception of the alien mushrooms, this shopping channel approach to death is strangely comforting.
Za wyjątkiem kosmicznych grzybów, ten śmiertelny program zakupowy jest zadziwiająco pocieszający.
In the end, I guess it's all about perception.
Najważniejsze jest podejście.
For example, I know a man who's obsessed with death, in a good way.
Ja na przykład znam człowieka, który ma obsesję na punkcie śmierci, ale pozytywną.